Three, two, one, let's go!
Cześć, siemanko, dzisiaj na moim kanale powiem wam jak i jak, jak zdobyć klubowe monety oraz jakie, jakie wykorzystywać oraz co można z nich kupić, jakie rzeczy. Resztę mogliście się dowiedzieć po bro, w Brawl Talku, ale wiecie, on jest po angielsku, więc reszta mogła nie zrozumieć, a ja wam go w połowie przetłumaczyłem. Więc przechodzimy do odcinka. Dobra. <clears throat> Klubowe monety można zdobyć przez grając w kluby. W nagrodę będziecie mogli kupywać też będą w klubowym sklepie y, PowerPointsy. Będzie można nawet kupować y, wyposażenia oraz złom wyposażenia, które będziecie mogli wy, wymieniać tak jakby na, y, na, y, na nasze wyposażenie. Klubowe monety także możemy wydawać na skiny, czyli Potato Squeak, Kurczak Rico oraz Pleśniowy Mike. Te trzy skiny dodano w tym Brawl Talku, czyli klubowe skiny. W dzisiejszym odcinku będzie można zakupić. A ja w, w przerwie nie zapomnijcie zasubskrybować kanału i łapeczkę w górę, żeby było takich więcej odcinków ciekawych dla Was oraz y, pomocnych dla Was, niezrozumiałych w Brawl Talkach, to ja Wam wytłumaczę. Piszcie w komentarzach, czego nie rozumiecie w Brawl Talku, a ja Wam to wytłumaczę. I nagram o tym odcinek. Dobra, klub, klub monety można też wydawać na na przykład bilety, ale to będzie rzadko się zdarzać. To chyba raz w tygodniu będzie pojawiać się, że bilet można kupować za klub, klub monety. Ale jest jedna taka smutna rzecz. Jak opuścicie jeden klub, to nie, nie będziecie mogli zagrać w, o nagrody, czyli te klubowe coinsy i